How? How can
Jak możesz używać tego paskudztwa?
What kind of device?
Przecież to takie nieekologiczne.
If the wall is breached, Helm's Deep will fall.
Nieekologiczne jest tylko dla frajerów.
Even if it is breached, it would take a number beyond reckoning, thousands, to storm the keep.
Ale przecież wciąż tyle opowiadamy o szkodliwości tego dwutlenku węgla. Nie histeryzuj.
Tens of thousands.
But, my lord, there is no such force.
Ale mój panie, planeta płacze.
A new power is rising.
Przegięliśmy pałę z tymi wiatrakami.
Its victory is at hand.
Prądu nie ma i nie będzie.
This night,
Nadszedł czas, żeby wrócić do starych i sprawdzonych metod.
the land will be stained with the blood of Rohan. March to Helm's Deep.
Zasuwać mi tu zaraz do kopalni.
Leave none alive.
Zabierzcie drugie śniadanie. Do roboty!
There will be no dawn.
A było tak dobrze na tym ruskim gazie.
I want them armed and ready to march within two weeks.
Kopalnia ma pracować na pełnych obrotach.
But my lord, there are too many.
Ależ mój panie, jak to?
They cannot all be armed in time.
A jak Polacy się dowiedzą?
We don't have the means.
Build a dam, pump the stream, work the furnaces night and day.
Polakami się nie przejmuj, oni i tak już ledwie zipią.
We don't have enough fuel to feed the fires.
A co z walką o klimat?
The forest of Fangorn lies on our doorstep.
Kogo to obchodzi? Liczy się interes.
Burn it.
Niemiec. Wymownie kropka p l. Dobrze powiedziane.